Kochani, czy, czy lubicie audyty? Wszystkie księgowe na sali to pewnie dreszcz mają od razu. Czy lubicie sprawdziany? Też nie lubimy sprawdzianów, nie? Wiecie, a chciałabym dzisiaj właśnie jakby przypomnieć nam, bo to nie jest sprawa nowa, o której będę mówić, ale chciałam wam jakby przypomnieć o tym, co, jaki sprawdzian, jaki test wymyślił dla nas Jezus. O jakim teście Bóg mówi do nas, próbując opisać nam swoją rzeczywistość i rzeczywistość Królestwa. I Jezus mówił tak w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje podkopują i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. I to my traktujemy to jako taką pewną zasadę, różnie, różnie o niej opowiadamy, ale tak naprawdę to jest swego rodzaju test, swego rodzaju sprawdzian, który, który Jezus e, powiedział ludziom, którzy, którym trudno jest właściwie przełożyć rzeczywistość Królestwa na naszą rzeczywistość tutaj. Wiecie, my jesteśmy jako ludzie dosyć ograniczeni i nasza wyobraźnia jest ograniczona. I Bóg cały czas od początku swojego działania i stworzenia człowieka próbuje nam o sobie opowiedzieć. Bóg próbuje nam wytłumaczyć, kim jest, jaki jest i jak chce, żeby funkcjonował ten świat. Bóg cały czas tłumaczy nam, ja to tak wiecie, lubię, lubię to, bo to jest taka kwestia właśnie związana z tłumaczeniami Biblii. Nie? Jak też tutaj tak na marginesie, jak mówię, wiele, wiele, wielokrotnie przemawiałem, tak? I przemówiłem też przez Jezusa. Nie? To jest rodzaj tłumaczenia Bożej rzeczywistości, próba opowiedzenia nam o czymś. I, i w taki sposób Jezus tłumaczył y, słowa modlitwy. Dlatego, że ten fragment jest umieszczony właśnie w szerszym kontekście. Jest umieszczony w kazaniu na górze, gdzie Jezus po czasie, kiedy był kuszony, y, y, zbiera uczniów, zbiera też ludzi i y, mówi im o różnych rzeczach, które dotyczyły Królestwa Bożego. I mówi im też, jak mają się modlić, czyli jak mają rozmawiać z Bogiem O tym, co dzieje się w ich życiu. Nie? Bo my dzisiaj, wiecie, słowo modlitwa to jest takie słowo, które no nie wiadomo, czy to mantra, czy jakaś formułka, którą trzeba powiedzieć. Ale jeżeli zamienimy to na słowo, jak rozmawiać z Bogiem i o czym rozmawiać z Bogiem, to, to mamy ten, ten pierwszy fragment, tak? Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I to, co, to, co wcześniej cytowałam, tak, gdzie skarb Twój, tam serce Twoje, to jest to tak naprawdę rozwinięcie tej myśli, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Dlatego, że bądź wola Twoja tak w niebie, jak i na ziemi, to jest to, czym my się dzisiaj zajmujemy. To, co jest celem w naszym życiu, co jest zadaniem, które mamy, na co zwracamy uwagę, czemu poświęcamy swój czas. I wiecie, modlimy się ciągiem, właśnie często modlitwę pańską, tak jak nazywamy, modlitwę Ojcze Nasz. Lecimy ciurkiem, tak? Czasami mamy ten, ten momenty refleksji, kiedy zastanawiamy się nad każdym elementem tej, tej, tej modlitwy, ale zazwyczaj przebiegamy wzrokiem, wiecie, szybciutko i y, czasami mam wrażenie, że mamy za mało czasu tej refleksji nad tym, dlaczego się tak modlimy i o co tak naprawdę się modlimy. Co to tak naprawdę znaczy bądź wola Twoja, tak jak w niebie, tak i na ziemi. Czy my poważnie mówimy te słowa? Czy my naprawdę poważnie odnosimy się do, do tego, do tego stwierdzenia? Kiedy prosimy Boga, mówimy Mu, niech Twoja wola będzie tutaj. I Jezus właśnie rozwija myśl o tym, tak? Mówił o modlitwie Ojcze Nasz i potem rozwija myśl to, czym tak naprawdę, człowieku, zajmujesz się w, na co dzień? Co jest sednem twego życia? Co jest celem twojego życia? I mówi, pokaż mi swoje plany, a ja ci powiem, co dla ciebie jest ważne. Pokaż mi wyciąg ze swojego konta, a ja powiem ci, co jest dla ciebie ważne. Pokaż mi twój tygodniowy grafik, a ja ci powiem, co dla ciebie jest ważne. I wiecie, ludzie czasami właśnie żyją i myślą, że nikt nic nie widzi, a na pewno nie Pan Bóg. Nie mają jakoś takiej refleksji, że wszechwiedzący Bóg wie wszystko i jakby pewne rzeczy można ukryć przed ludźmi. Pewne rzeczy można ubrać tylko w słowa. Można mówić, no dla mnie to jest ważne, tamto jest ważne, o ja to tym się zajmuję, tamtym, a w ogóle to bym chciał i tamto bym chciał. Ale tak naprawdę właśnie Jezus mówi, a to jest sprawdzian.
To jest sprawdzian. Popatrz na to, miej ten czas refleksji i zastanów się, na co wydajesz swoje pieniądze i na co oddajesz swój czas. Bo wiecie, pieniądze i czas dzisiaj, to wiecie, że to są dwie najważniejsze rzeczy, najbardziej cenne, dlatego że czasu mamy w naszej zabieganej kulturze strasznie mało. Wiecie, od kiedy wymyślono żarówkę, to jest przekleństwo naszej rzeczywistości. Dopóki, wiecie, że ludzie spali o kilka godzin dłużej, o godzinę, chyba półtorej dłużej, jak nie było sztucznego światła. Dlatego, że ich rytm życia był zupełnie inny, mieli zupełnie inne możliwości. My dzisiaj wydłużamy sobie dzień i niby mamy więcej czasu, ale tak naprawdę ciągle czasu nie mamy. Nie? My się przeprowadziliśmy, wiecie, z małego miasteczka do, do dużego miasta z powrotem i po prostu to jest szaleństwo. To, co, to jak wygląda różnie życie w, we Wrocławiu i wyglądało życie w Ełku czy w Giżycku, to są zupełnie dwa standardy. Tyle czasu zajmuje komunikacja, przemieszczanie się. Tyle, tyle, tyle jest takich właśnie czasowych wyzwań. Dlatego czas dla nas jest bardzo cenny. Nie? I wiecie, jak zabiegani ludzie. Nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu. Musimy cenić to, na co my ten czas dajemy. I tak samo jest z finansami. Czego pragniemy? Co jest dla nas tak naprawdę ważne? Posiadanie różnych rzeczy, może dom, może, może auto, może firma, może ciuchy. Wiecie, ludzie, podróże, rekreacja, hobby, coraz to lepsze sprzęty turystyczne. Wiecie co, to wszystko widać na naszych, w naszych wydatkach. I jakby myślę, że Je- Jezus mówiąc o tym, gdzie jest skarb twój, tam będzie twoje serce. Pokaż mi to. Mówi, zatrzymaj się, zatrzymaj się i pomyśl. Zatrzymaj się i jeszcze raz pomyśl, co dla ciebie jest ważne. Tak? I, i yy, wiecie, te, te, te różne wartości, praca, rodzina, przyjaźń, przyjaciele, spędzanie z nimi czasu, yy, hobby, rekreacja, yy, Kościół czy Bóg.
Tak? Różne, mamy różne, roz, różnie rozkładamy te, te nasze zaangażowanie. A kiedy Jezus mówił o królestwie, to ciągnie dalej. Tak? Mówi w tym samym fragmencie, jak czytamy dalej, mówi, nikt nie może dwóm panom służyć. Tak, werset dwudziesty czwarty. Gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Bardzo prosta zasada, ale jaka trudna. Dlatego, że właśnie jeżeli nie mamy czasu refleksji nad tym, co dla nas jest ważne i na co poświęcamy swój czas i swoje środki, na co oddajemy wszystkie nasze życiowe siły, życiowe soki, to popłyniemy. I wiecie, znacie tą, znacie tą piosenkę Boba Dylana zapewne, nie? Zawsze musisz komuś służyć, chcesz czy nie. Nie? Prawda? Tekst, tekst znany. Ale może właśnie ciekawe, dobrze odwołać się do takich jego myśli, nie? Może nosisz jedwab, może zgrzebny len, może jadasz kawior, może chleb i dżem. Może pijasz likier, może pijasz tran, może sypiasz z kimś w piernatach, a może w rowie sam. Ale i tak przecież służysz komuś, uwierz mi, bo przecież służysz komuś, czy to będzie diabeł, czy to będzie Bóg. I tak przecież służysz komuś. Także to myślenie o tym, w którym momencie jesteśmy, wiecie, nie, nie, nieważne jest, ile się ma, tak naprawdę. To jest zupełnie nieważne. Można mieć bardzo niską wypłatę i można mieć bardzo wysokie zarobki. I można je tak samo dobrze zużyć i tak samo źle zużyć. Można mieć, mamy ten sam czas, te same dwadzieścia cztery godziny i możemy je tak samo dobrze zużyć, jak i kiepsko zużyć. Wszystko zależy, wszystko zależy od nas. I kiedy Jezus mówi o tym, e, mówi o tych rzeczach, które są e, ważne dla, dla, dla ludzi, tak? Mówi, kiedy opowiada właśnie, opowiada o Królestwie Bożym, to mówi o tych rzeczach, które są sensem życia albo nim nie są. Nie? I mówi, szukajcie wpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dość ma dzień swego utrapienia.
Tak, to jest podsumowanie myśli przy całym właśnie takim, wiecie, rozmyślaniu nad tym, dlaczego poświęcamy tyle uwagi temu, o czym Bóg i tak wie. Tak? Bóg mówi, tego wszystkiego poganie szukają. I to wiadomo, że wy tego potrzebujecie. To nie jest żaden sekret. Każdy człowiek potrzebuje jeść, każdy człowiek potrzebuje pić, każdy człowiek potrzebuje gdzieś mieszkać i w coś się ubrać. To są zupełnie normalne potrzeby, to nie są złe potrzeby. Ale one nie są sednem życia. One nie są celem, który Jezus chciał, żeby Jego słuchacze jakby zwracali na to uwagę, czy koncentrowali się na tym. I wiecie, to się nie zmieniło od tylu, od tylu lat. My jako ludzie upadli, grzeszni, ciągle mamy te same tendencje. My ciągle mamy te same tendencje myślenia czy nadawania wagi rzeczom, które nie mają tego sensu i wagi. I Jezus cały czas próbuje nam o tym przypominać. Mówi, zatrzymaj się i pomyśl, co jest sensem, co jest celem twego życia. I, <clears throat> i co to znaczy szukać królestwa? Tak? Co to znaczy, że mamy w swoim życiu ten nasz czas i te nasze środki finansowe i wszystko, co mamy, wszystkie nasze talenty, całe to bogactwo, którym Bóg nas obdarował. Co to, co to znaczy, że my mamy szukać tego królestwa? <clears throat> I tutaj z kolei Łukasz, mówiąc o tej samej sytuacji, opisując tą, tą samą sytuację, czyli kazanie na górze i nauczanie Jezusa, mówił o tym właśnie, że kiedy Jezus powrócił w mocy ducha do Galilei i wieść o nim rozeszła się po całej okolicznej krainie, on sam zaś nauczał w ich synagogach, sławiony przez wszystkich. I przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, i wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi i powstał, aby czytać. I podano mu księgę proroka Izajasza. Otworzywszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana. I zamknąwszy księgę, oddał ją słudze i usiadł. A oczy wszystkich w synagodze były na niego, w niego wpatrzone. Zaczął wtedy mówić do nich: dziś wypełniło się to pismo w uszach waszych.
Duch Pański nade mną i namaścił mnie. Namaścił mnie, abym, aby ogłosić jeńcom wyzwolenie, ślepym przejrzenie, uciśnionych wypuścił na wolność. I właściwie to jest to, co, to, co i o czym Jezus mówił. Moje królestwo i to, żeby królestwo było pośród nas i przez nas, to jest przynoszenie wolności i uzdrowienia. I to w każdym możliwym wymiarze. Nie mówimy tylko o wolności z więzienia, nie mówimy tylko o uzdrowieniu fizycznym. Tak? Ale kiedy Bóg daje nam wolność, jakby w pierwszym, w pierwszej kolejności, kiedy to my jesteśmy uwolnieni, kiedy to my jesteśmy uwolnieni od grzechu, kiedy my doświadczamy wolności od naszych starych nawyków, starych przyzwyczajeń, od wszystkiego, co nas kiedyś właśnie gnębiło i niszczyło. To jest wolność. Kiedy Bóg przynosi nam, kiedy zmienia nas, zmienia relacje z naszymi bliskimi, kiedy przynosi w tych sferach uzdrowienie, to też to jest nowe życie, nadzieja i wolność. I <clears throat> wiecie, to przynoszenie wolności i uzdrowienia jest właśnie takie bardzo szerokie. Kiedy, wiecie, kiedy rodzice proszą o wybaczenie swoje dzieci, to przynoszą wolność i uzdrowienie. Kiedy dzieci proszą o wybaczenie swoich rodziców, to przynosi wolność i uzdrowienie. Kiedy małżeństwo postanawia zostać razem i walczyć o swój rozpadający się związek, to jest uzdrowienie i wolność. Kiedy y, przebaczamy koledze czy koleżance w pracy, dajemy jej wolność. Ona dłużej nie siedzi w klatce mojego serca, gdzie co jakiś czas wyjmuję ją, wiecie, bo zrobiła mi krzywdę, natłukę ją bejsbolem i wsadzam z powrotem. Ale przebaczenie to jest uwolnienie człowieka. To jest idź wolny, a ja żyję z Bożym przebaczeniem. I kiedy naprawiamy jakąkolwiek relację, przynosimy uzdrowienie i wolność. I to jest Boże Królestwo. I takim, takim król, o takim królestwie mówił Jezus i do tego nas zachęcał. Mówił, mentalność królestwa jest zupełnie inna. To jest zupełnie inne, inna rzeczywistość. I wiecie, tak jak jego słuchaczom, dla nich to było rewolucyjne.
To było wywrócenie tamtych wartości, rozumienia tego świata, który oni znali, zasad, według których żyli i tego, jak postępowali. Ale myślę, że właśnie cały czas my i jako ludzie poza Kościołem i w Kościele też, my cały czas, jeżeli nie zastanawiamy się wystarczająco nad swoim życiem, jeżeli nie testujemy się co jakiś czas, jeżeli nie poświęcamy właśnie uwagi na takie podsumowanie, okej, jak ja dzisiaj żyję? Jak ja dzisiaj wyglądam w tym szukaniu Królestwa Bożego? To, to jakby jesteśmy właśnie takim, takim audytorium Pana Jezusa, gdzie Pan Jezus mówi, odwróć swoje myślenie, wywróć to, to swoje spojrzenie na życie. Pomyśl jeszcze raz nad swoim grafikiem tygodniowym. Jak wydajesz pieniądze? Co dla ciebie jest naprawdę ważne? I myślę, że to są takie, że co jakiś czas taki właśnie audyt, czy postępujemy według standardów Bożego Królestwa, jest bardzo pozytywny dla nas, bo on nas troszeczkę czasami, wiecie, człowiek się tak zagapi, wejdzie w jakieś tory kolejny i leci. Nie? I leci. I czasami dobrze jest właśnie tak stanąć i powiedzieć, okej, a czy dobrze lecimy? Nie? I czy leci z nami pilot? <laughs> Bo może pilota dawno nie ma, a my myślimy, że o, włączyliśmy autopilota i już nam dobrze pójdzie, nie? Ale niestety nie. Dlatego chciałabym właśnie was dzisiaj zachęcić do, do takiej chwili refleksji i myślenia o tym, co dzisiaj dla mnie jest ważne. Do przetestowania swojego rozumienia Królestwa Bożego w moim życiu i wokół mnie. I mamy tak praktycznie, tak? Mamy się cały czas rozwijać. Mamy się rozwijać w, w poznawaniu Boga, Jego, przez Jego Słowo, mieć bliskość z Bogiem, która nam właśnie też wyznacza pewne standardy, tak? I mówi o tym, jak to wygląda. Ale też mamy poznawać Boże zadania dla nas. Bo Bóg mówi, moje królestwo to jest przynoszenie wolności i uzdrowienia. I dlatego my codziennie musimy pamiętać o tym, Boże, to komu ja dzisiaj mam przynieść wolność i uzdrowienie? Kogo dzisiaj stawiasz jakby w, w orbicie mojego, moich relacji, moich wpływów?
O kogo mogę się modlić, o kogo mogę zabiegać, komu mogę właśnie powiedzieć o wolności od tego, w czym żyję. Tak? I to mogą być różne rzeczy. To może być właśnie jakaś modlitwa o koleżankę w pracy, która zmaga się z, nie wiem, z, w swoim małżeństwie. To może być modlitwa o sąsiada, którym widzicie, widzimy, że nie radzi sobie, bo za dużo alkoholu pije. Nie? To są różne rzeczy, ale y, czy moje oczy widzą te potrzeby dookoła mnie, tych ludzi, którzy y, są powiązani, uwikłani, zmęczeni, zniszczeni, zdruzgotani. I czy moje serce pragnie przynosić im wolność? Czy, czy mam w sobie to pragnienie, tą tęsknotę, żeby oglądać takie cuda Boże wokół siebie? Czy chcę się modlić o czyjeś uzdrowienie, takie też fizyczne, tak? Żeby wszystkie sfery życia były, były jakby zabezpieczone, tak? Zaspokojone. I potem, <clears throat> czy jeżeli modlę się, to czy mam też odwagę działać zgodnie z tym? Bo wiecie, czasami właśnie modlimy się i, i boimy się, nie? A czasami to jest takie przekroczenie przez pewną taką strefę komfortu i powiedzenie głośno, tak, tego, o co się modlę. Czy modlenie się, można się modlić właśnie o taką, o to, żeby Bóg pomagał mi komunikować to, co bym chciała zakomunikować temu człowiekowi, tak? I myślę, że mamy też się rozwijać właśnie w takim myśleniu o takim ustawianiu i pilnowaniu Bożych priorytetów. Że to jest coś, co musimy cały czas jakby stawiać sobie, kontrolować to, utrzymywać się w pewnym torze. Bo wiecie, no dużo jest, dużo jest rzeczy, które nas mogą, mogą ponieść. I czasami trzeba będzie zapłacić cenę. Nie? Cena jest różna dla, dla różnych osób. Nie? To może być niezrozumienie, tak? Że mówię o pewnych rzeczach, które przynoszą wolność, a ktoś, dla kogoś to nie jest wartość, to nie jest cena, bo nasza dzisiejsza kultura na przykład w przypadku rozwodów mówi, a co za problem, no rozwiedź się, no nie dogadujecie się, no to się rozwiedź. Dlaczego masz to naprawiać? Nie? Bo to jest, to są standardy dzisiejszego świata wokół nas. Więc spotkamy się nie, nie, z niezrozumieniem, bo a, a co ty? Czemu ja mam się męczyć? Czemu ja mam walczyć? Nie? Czasami, wiecie, może być kwestia poniesienia ceny. Być może Bóg mówi do mnie, masz, nie wiem, mieszkać tu albo pracować tu. I będzie się to wiązało z tym, że to jest na przykład mniej płatna praca albo miejsce, w którym naprawdę nie masz ochoty mieszkać.
Może jakieś małe miasteczko. Nie? Albo mała wieś, albo Wrocław, w którym wcale nie chcesz mieszkać. <laughs> Różne rzeczy. Każdy z nas jest zupełnie inny i różne rzeczy sobie ceni, czy różne rzeczy lubi. Dlatego nie ma jednakowych wyzwań, ani jednakowych zadań dla nas. Pan Bóg ma zadanie i wyzwanie dla ciebie i ty musisz je znaleźć. I musisz też jakby codziennie pilnować, czy, czy żyjesz w zgodzie z tym. Tak? Czy Boże Królestwo to jest coś, o czym możesz rzeczywiście powiedzieć, szukam Królestwa Bożego najbardziej z tego wszystkiego, czym się zajmuję. I tam jest moje serce, bo to jest mój skarb. Nie? I w taki sposób myślę, że jeżeli będziemy mieli taką co jakiś czas chwilę, chwilę refleksji i wypionowanie, to, to będziemy rozumieć, o czym Jezus mówi. I będziemy, i to będzie słowo, które nam będzie przynosiło wolność i uzdrowienie, bo my też cały czas potrzebujemy wolności i uzdrowienia. Nigdy nie ma temu końca, dopiero będzie, jak będziemy razem z Bogiem. I będziemy też tym narzędziem do przynoszenia wolności i uzdrowienia dla innych. I tego wam, Kościele, życzę. Amen.